Pisarek w Polsce i połączyć to z tym jubileuszem, bo jest to jubileusz rzeczywiście bardzo dla mnie osobiście ważny, a ponieważ wiem, że książka jechała bardzo, bardzo długo do Bolesławca, tym bardziej cieszę się, że widzę ją w takim właśnie formacie i no tak, na takiej jakości, bo rzeczywiście nie widziałem jej wcześniej, chociaż widziałem, jak trwały prace, bo prace nad napisaniem, zebraniem dokumentów, nad książką, która po raz pierwszy pokazuje w takiej perspektywie osiemdziesięcioletniej historię jednej z najważniejszych placówek w naszym mieście, bo wiecie Państwo, ja dużo jeżdżę po świecie, mamy sporo kontaktów międzynarodowych gdzieś w Europie, często z naszymi odpowiednikami i tak dzisiaj taka refleksja mnie tknęła, że są takie miasta, które nie mają muzeum, są takie miasta, które nie mają ośrodka kultury, ale zawsze jest biblioteka obok szkoły. Jest szkoła i biblioteka. E, e, można powiedzieć, że biblioteka jest takim ważnym elementem miastotwórczym, miastem, które, e, czynnikiem, który łączy społecz-, społeczno, społeczność czy też wspólnotę danego miasta. I na to dowód jest właśnie w postaci tego jubileuszu. My ten rok rzeczywiście, bo to jest takie drugie spotkanie, mieliśmy okazję dziękować sobie na zapleczu, pięknym zapleczu biblioteki kilka miesięcy temu, kiedy to